Kartoteka pracowników. Kolejną kartoteką jest kartoteka pracowników. Jest ona ważna dla tak zwanych pozostałych rozliczeń z pracownikami, a takimi są na przykład zaliczki, delegacje. Kartoteka ta jest prosta w obsłudze i nie wymaga specjalnych objaśnień. Uruchamiana jest podobnie jak kartoteka kontrahentów poprzez wybór kartoteki, pracownicy. Aby dodać nowego pracownika, należy skorzystać z przycisku w prawym górnym rogu okna Nowy pracownik. Wystarczy podać tylko imię i nazwisko i zapisać, aby został dodany nowy zapis. Oczywiście w tym miejscu jest więcej pól, które można uzupełnić. Można także w razie potrzeby pracownika dezaktywować.